Na ty na mnie pajacować. Jak lecimy, to wlatuje do studia redaktor Adam Buła.
Witaj, Robert.
To jest ten gość, dzień dobry Adasiu, który dzisiaj już był w programie ze swoim kąśliwym tweetem.
Witam.
Ty jesteś taki złośliwy dziaders, nie? Taki na tym...
Nie, tam zaraz złośliwy, no, zaraz dziadek.
O, nie!
No.
Zaraz dziaders, zaraz złośliwy. Dusza, człowiek, miluch taki do rany i serca przyłóż i przytul jak psa.
No wiesz, są nauki chrześcijańskie na full, tak? Ja po prostu kocham wszystkich, wszystkich rozumiem, wszystkim dobrze życzę.
Tak? To znaczy, że i mi.
O kurczę.
<laughs>
<laughs> Może trochę się zapędziłem.
Adaś, słuchaj, jak dzisiaj oglądałeś ten materiał z Gdańska o tych szkoleniach, prawda? Pamiętasz? Redaktor Martyna tam była z nami i opowiedziała o swoim materiale uczestniczącym. To czy nie przyszło ci do głowy taka myśl, może ja bym też poszedł na takie szkolenie, chyba że już byłeś, oraz druga myśl, a może w ogóle by trzeba takie szkolenia uczynić wręcz obowiązkiem i nie tylko takie, ale także takie wojskowe. Co ty o tym myślisz?
No wiesz, są w ogóle podejścia, żeby podjąć temat <clears throat> obowiązkowej służby wojskowej, tylko nie tak jak za komuny, że wszyscy, tak?
Mhm. No tak, że...
<clears throat> Ale jakiejś dużej formuły, która by powodowała, że tego porządnie przeszkolonego rezerwisty zaczynamy mieć. I to dzisiaj da się zrobić w sposób sensowny, taki, żeby on był atrakcyjny, żeby te programy były atrakcyjne. <clears throat> I zaczynam od tego, bo potem wszelkie inne niższe stopnie szkoleń,
Mhm.
czy takiego przeuczania do ekstremalnych sytuacji byłyby po prostu rozwinięciem tego, tak?
Tak.
Gdzieś na końcu byłoby takie przeszkolenie, które powoduje, że jesteś już tam pełną gębą rezerwistą, a gdzieś niżej byłyby takie szkolenia, o których opowiadała nasza dziennikarka z Gdańska, tylko robione tak, żeby z tego coś konkretnego wynikało, bo wiesz, bo teoria jest dobra na szkoleniu BHP, które każdy tam musi zaliczyć co jakiś czas, natomiast tutaj zabawa polega na tym, że są fajne gadżety, fajne zajęcia, <laughs> można to robić dużo na powietrzu.
Jakiś pożytek, żeby był. Mhm. Tak, tak.
I to nie jest tak, że zresztą trochę popularność WOT-u udowodniła, że narodu, który by chętnie pobiegał po lesie, czegoś się nauczył, jeszcze z tego miał jakiś zysk.
Tak. Mhm.
Ja nie mówię o tym, żeby pójść do służby do WOT-u, tak, ale żeby pójść na takie szkolenie i mieć jakąś wartość dodaną, jakiś bonus tego, tak, czy finansowy, czy jakiś socjalny, no to powinno zostać odpalone, tylko te Dyskusje się toczą i nie mogą jakoś przejść do jakiejś konkretyzacji.
No z tym WOT-em to w ogóle przecież dobrze pamiętamy, było tak, że na początku to było tak trochę taka beka, takie niby wojsko, takie nie wiadomo co to jest, taka zabawa, chłopcy biegają z karabinami po lesie, udają, że się bawią w wojsko, ale potem się okazało, że to jest formacja, która naprawdę bardzo jest potrzebna i się w wielu sytuacjach trudnych przydaje i robi konkretną robotę.
No to widzisz, to jest dość ciekawe, bo jakby nie popatrzeć, ojcem chrzestnym, założycielem jest Macierewicz.
Właśnie, do tego piję, Adamie.
I ja szczerze mówiąc widziałem już mnóstwo takich opinii, że jaki Macierewicz był, taki był, ile zniszczył, to zniszczył.
Mhm.
Ale z tego WOT-u tośmy się z niego większość śmiała bez sensu, bo to po prostu było coś, co...
Mhm. Dobry pomysł.
Dobry pomysł, chociaż tam w realizacji, tam w szczegółach to było mnóstwo wpadek i mnóstwo dziwnych rzeczy.
No to wiadomo. No ale koniec końców
Natomiast jeśli chodzi o ideę i o powołanie tej formacji, absolutnie wyszło na to, że Antek miał rację.
Antek miał rację, ale czegoś takiego jak zasadnicza służba wojskowa to raczej, to by było nie do przeprowadzenia chyba. Ktoś, kto by to zaproponował, nie wygrałby już wyborów w tym kraju nigdy do końca tego kraju i tego globu.
Wiesz, ale to... No to jest, to dotknąłeś teraz jeszcze zupełnie innego problemu, bo to jest tak, zasadnicza służba wojskowa, poważna reforma służby zdrowia, reforma przywilejów emerytalnych, które nas utopią, wiek emerytalny, który nas utopi, zniszczy i zmasakruje, reforma armii, w której służą <laughs> głównie urzędnicy armijni, a nie żołnierze.
Mhm. Który nas czeka. Tak.
Miks energetyczny, transformacja, węgiel, do którego po prostu tych już górników, kocham wszystkich, ale jak sobie pomyślę o 13, 14, 15, Barbórce, Barbórkowym, na który poszedł miliard teraz i proszę ciebie jeszcze oni teraz dostałem karpiowe.
Tak. Kochany. I o związkach zawodowych. Mhm.
Tam podobno 1500 zł karpiowe, no to sorry, znaczy ja już mam dość tego. Niech tam oni po prostu przestaną zjeżdżać po
Ten kilometr pod ziemię, bo to już trzeba głęboko zjechać.
bidaku, bo jakoś mnie kompletnie nie wzrusza i nie czuję łączności z tym ich wysiłkiem.
Mhm. No i jesteś takim złośliwym dziadem.
W każdym razie jest cała paleta fundamentalnych problemów, które należałoby podnieść i jakoś ogarnąć, a my jesteśmy w sytuacji, w której żadny z tych problemów, jeśli tylko jest jakiś problem, który się nazywa poważny i wymagałby radykalnych decyzji, to masz na 100%, że będzie omijany, dlatego że natychmiast by został nawinięty na ten <clears throat> bęben, w którym ta strona, co by chciała coś zmienić, zostanie kompletnie sfekowana przez tą stronę, która by chciała się z nimi zamienić w najbliższych wyborach i nie masz szans na żadną dyskusję.
Mhm. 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 Mhm.
Zresztą te rozmowy czy klimat tej komunikacji, jaka się odbywa między prezydentem a rządem, czy między pisowską opozycją dzisiaj a rządem, jakby udowadnia, że po prostu nie ma.
Mhm.
Będziemy krajem, który będzie miał coraz większe problemy w coraz bardziej kluczowych obszarach, ponieważ nikt się za to nie weźmie, bo jakby udowodniono, Tusk się o tym przekonał, Tuskowi udowodniono, ruszył wiek emerytalny, pojechał i nikt teraz już nikt ostatni,
No tak. I pojechał. I nikt tego nie ruszy. Podobnie jak nikt nie ruszy 500 obecnie, 800 plus i pewnie za chwilę więcej plus. To już jest do końca świata.
więc będzie się klajstrować, przyczynkować, będzie się coś kombinować, natomiast po jakimś czasie, a to już niestety jest perspektywa nie tam dekad, tylko lat, niektóre z tych obszarów zaczną się po prostu załamywać, tak?
Tak. Mhm.
Emerytury koło 2040 zaczną się po prostu fizycznie załamywać cały system.
Mhm.
Armia też, wiesz, wydajemy potworne pieniądze na armię, a w polu mamy <laughs> tylko kilkadziesiąt tysięcy dobrego żołnierza, tak?
Tak, reszta siedzi za biurkiem. Dlatego jak mówisz o emeryturze zbliżającej się, to warto mieć dobrą robotę, żeby trochę odłożyć na starość i taką dobrą robotę mają członkowie zarządu w NBP. Nie wiem, czy słyszałeś ostatnio, że tam się jakiś taki, tam jest tych wiceprezesów jak mrówków. I tam się zrobił taki bunt, nazywają to media, części wiceprezesów wobec prezesa Glapińskiego, ale ten się buntom nie poddaje, po prostu złapał ich wszystkich za pysk, zrobił nową strukturę na zakładzie i wygląda ona tak, że chyba czterech wiceprezesów nie ma aktualnie żadnego pionu pod sobą do zarządzania. Po prostu przychodzą do roboty, odpalają, nie wiem, pasjansa, tam jakieś czy social media, czy tam jak ktoś ma starą komórkę, to ma na przykład węża sobie jeszcze może odpalić. I tak do 15, czy tam do której pracują w banku. Może iść tam do skarbca, zobaczyć, ile złota przybyło i do domu. Super robota. To się można nie bać emerytury za niskiej albo zawalonego systemu emerytalnego.
No wiesz, po pierwsze nie wiemy, czy jakby się rzeczywiście czymś konkretnie zajmowali, to nie byłoby gorzej.
<laughs> No tak.
A <clears throat> po drugie zwróć uwagę, że i tak jest przyzwoity układ, bo oni przynajmniej formalnie, a nie tajnie byli mianowani
Mhm.
i do tej pracy prawdopodobnie przychodzą i do systemu się być może logują, tak?
A, że jest znak w ogóle, że byli w robocie.
A teraz na tapecie masz tą opowieść o tam około 100 szarych eminencjach wokół pisowskich, które były zatrudniane właśnie w dużych spółkach typu PZU, PKO.
Mhm, mhm,
Ale po cichu, także mało kto o tym wiedział, na funkcjach, które nie wymagały niczego i oni nic nie robili, ale za to dostawali, wiesz, wyciągali, pracowali tam kilka, kilkanaście miesięcy, każdy tam dobijał do 1,5 miliona, od 1,5 miliona do 4. I albo zmieniał spółkę, albo robił miejsce dla kolejnego i to był cały przemysł, tak?
mhm,
Z jednej strony wyłapywano tak ludzi, którym PiS i Kaczyński chciał zrobić, no mówiąc brutalnie, dobrze i mieć przy sobie.
mhm. Tak.
Częściowo byli to ludzie, którym PiS robił dobrze, żeby oni mówili dobrze o PiSie.
A po drugiej stronie był system, w którym te osoby dostawały fuchę i ciężkie, naprawdę gigantyczne pieniądze za robienie nic, ale można je było potem odnaleźć na przelewach <clears throat> na kampanię partyjną, tak, wyskakiwali.
Mhm.
Tak, on tu zarobił 4 miliony, ale przed wyborami wyskakiwał z 40 tysięcy, tak,
No trzeba się podzielić przecież, no to jest... Tak. I to akurat wszystko widać.
no i to był cały system. <clears throat> I teraz ja pamiętam, w sumie wszędzie okazuje się, rekordzistką jest pani Małgorzata Raczyńska, ta robiła na odcinku mediów. Nie wiem, czy ty kojarzysz, to taka nobliwa pani, która zawsze zaczyna każdą wypowiedź od tego, że ona generalnie jest mądrzejsza, bo ona była 20 lat w Anglii i z tego powodu ona, jak teraz coś powie, to klękajcie narody.
Mhm. To klękajcie narody.
No i tak łaziła od telewizji do telewizji. Ktoś normalny mógłby się zapytać, po co nią zapraszam, skoro ona nie ma nic do powiedzenia.
Ale była w Anglii.
Poza tym, że była w Anglii. <clears throat> No a potem się wysypało, że najpierw się okazało, że PiS płacił tym swoim komentatorom publicystycznym w telewizji i to ciężkie pieniądze.
Mhm. Tak, tak, przecież to był ciężki hajs w ogóle leciał, tak.
I tam, rozumiesz, na pierwszej pozycji pani Małgorzata Raczyńska, która przeskoczyła nawet tego Manasterskiego.
Manasterskiego, takiego szefa jednoosobowej agencji.
Tak, on był słynny z tego podobno, że jak go posadzili na zydelku w telewizji i było przesunięcie do 4 godziny, potrafił takiego potwornie niewygodnego zydelka. Nie, tylko warował, wszedł na minutę, powiedział po linii i on zarobił dużo mniej na tej imprezie.
O.
A teraz nagle Małgorzata Raczyńska wypływała nam, nie wystarczyło jej te prawie 1,5 miliona, które dostała za komentowanie, bo była w Anglii.
Mhm.
A w spółkach dwóch wyciągnęła jako doradca razem 5 milionów dodatkowe.
To ja myślę, że każda spółka miałaby duży...
Rozumiesz? To już jest 6,5 miliona, to już można generalnie za co się wymądrzeć.
Można sobie z emeryturą poradzić. Można się wymądrzać i jakby się nawet system emerytalny zawalił.
<laughs> I ona, wiesz, ale ona była zatrudniona w PZU, tak? Znaczy pani Raczyńska, która była w Anglii i zna się na mediach i na tym, jaki PiS jest dobry, no za Boga nie ma pojęcia o finansach. To jest do udowodnienia, rozumiesz? A nie o ubezpieczeniach. Ale tam 3,6, 3,6 miliona. To są fuchy, to są...
Zazdrość przez nas przemawia, prawda?
O matko, potwornie. <laughs> Ja po prostu...
<laughs> Potworna. Jak ja bym...
Tam 1 600 000, tam 16 tysięcy ludzi.
Chociaż właśnie.
Ja umiem jeszcze na maszynie.
Na maszynie, ja wam wszystko zaśpiewam <laughs> przy okazji.
No nie, nikt nie zadzwonił, nie chcieli na...
Nie?
Nie.
Czekaj, może po tym programie zadzwonią. Ktoś zadzwoni do Adama, tu, do Adama Buły ktoś zadzwoni po programie.
No.
On nie był co prawda 20 lat w Anglii, ale na przykład był w Krakowie w redakcjach rozmaitych i tam żeśmy pracowali. Ja też tam byłem, tam gdzie była.
Tylko że już teraz, wiesz, PiS już, no, trzeba poczekać, no. Ale jakby co, to ja będę o PiSie mówił tak, że po prostu mucha nie siada, tak?
Dobra, dobra. Dobra.
Za te pieniądze, <laughs> za ten pieniądz.
<laughs> A Mucha to jest właśnie jeden z tych wiceprezesów. To już od dawna on nic nie robi, bo on pierwszy się stawiał tam Glapińskiemu.
Wiesz, no MBP to jest tak, MBP to są górnicy budżetówki, tak?
<laughs> To już...
Dostać się tam to po prostu, to jest taka złota fucha, że pojęcie.
To chłop śpi, a w polu mu rośnie.
Tak, dokładnie.
No dobra, to proszę Państwa, żeby Państwo nie usnęli na naszej rozmowie, to i szukać swojej szansy.
Dobra, idę szukać swojej szansy. <laughs>
Redaktor Buła wychodzi z naszego programu, idzie szukać szansy. Zadzwońcie do Buły naprawdę, dajcie mu jakąś fuchę, no niechże chłop dorobi.